Hejo! Ja jestem z moją siostrą.
Hejo. Heja.
Czekaj, tu z moją siostrą. Będziemy otwierać te Kinder Joya.
Wszystkie.
Bo to nam oczywiście pod ostatnim shortsem. Widzieliście, jak my to otwieramy.
Jak ktoś nie widział, no to
Na shorcie to było i teraz dzisiaj będziemy robić tego wszystkiego unboxing. Ogólnie to dlatego pewnie, tylko to dlatego, że my jeszcze dostaliśmy telefon nowy od taty, na którym teraz właśnie nagrywam, czyli na tym nowym koncie. Na starym miałam 4K, więc...
ja biorę tego.
Dobra, to się wzięła stąd, a ja... Czekajcie, stąd. A ja wezmę tego w takim razie. Ej, ciężki. Odłożyłam to teraz na łóżko, a my będziemy stali tutaj sobie.
Już otworzyłam.
Dokładnie to na tym. Siostra już przypadkowo otworzyła, ale pierwsza ona otworzy.
No to ja zaczynam tutaj.
Dobra. O, sorry.
O kurde, jakaś nowa edycja. Dinozaury, kurde. O no, nawet widać na gazetce, że są dinusie.
Trochę szkoda, bo nie lubię dinozaurów, ale moja siostra lubi, więc...
Mogę być przez to hejtowana, ale trudno. No i dobra.
Okej, moja siostra złoży to i wam pokażę.
Teraz
Ile będzie powtórek. Szkoda, że to nie jest czegoś lepszego, dobra.
Harry Potter.
No właśnie. To już było o 100 razy lepsze.
Ja już złożono takie coś, no takie coś jak, no, beznadziejne coś jak jakby fajne.
No. Więc teraz otwieram ja. Dobra, czekajcie. No tu. Więc teraz je otwieramy tutaj. Chyba tu jest czekoladka.
To sobie zostawiam na później.
To odrywam, bo nie wiem czemu.
Aha. No.
Nigdy tak nie robiłam. O, ups. To jest mojej siostry jajko tam.
Tu, a tu, gdzie?
Możemy wam jakoś tak tu będą tak wystawione.
O, tu jest mój dinuś, to jest tu, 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 tu.
W sumie nie. Ja mam takiego ładnego, zielonego.
O, ale ładny kolor. No, mega.
Poczekajcie. Wam pokażę, jak to jest T-Rex chyba.
Ale słodki! Jo, tak.
Dobra, tu ja wam go złożę i widzimy się zaraz. No i prezentuje się tak.
Połóż koło swojego Kinder Joya.
Fajny. Tu teraz odkładam. O nie. Nie chcę stać.
O kurde, <laughs> taka duża głowa. Będzie leżał. Daj go leżał.
Dobra, będzie leżał. Okej, masz to bierze kolejnego tego. Ja też tym razem wezmę jakiegoś ze środka i myślę, że weźmiemy sobie tego. Teraz znowu moja siostra.
I znowu jest kurde. O.
A że nie ma żadnej powtórki, więc jest dobrze, ale pewnie zaraz będzie powtórka.
No ja się boję właśnie.
Nie.
O, kolejna.
O nie, nie widzieliście, trudno. Dobra, nie, to jest taki trochę dziwny, ale ogólnie dobra.
Taki
Moja siostra już go składa, no.
ale fajne dla mnie. Taki nawet
No okej, teraz go odkładamy do tej kolekcji.
smok. Ojej, dinozaurów, Jezu.
Okej.
Kurde, to mi pokazać. Aha.
No widzieli już to, ogólnie tego nie używam.
To będzie moje. A gdzie jest moje jeszcze jedno?
Teraz, aha. Tu jest twoje, okej.
To.
Dobra, więc w takim razie otwieram tym razem znowu ja.
Moje jajko.
Okej, tu jest znowu czekoladka. Oła! Oła.
No to boli.
Ale nie, bo ja tutaj sobie tym... Tak tutaj, o tak. Dobra, otwieram, już się boję, że to będzie powtórka.
O nie jest!
Nie ma żadnej na razie powtóreczki, ale to jest takie fajne otwieranie. Myślę, widzowie, że my zostawimy sobie na później, bo ja mam tak ochotę. Jutro pewnie będę też chciała. Dobra, więc ja to zaraz złożę, bo to jest trochę trudniejsze, no i widzimy się zaraz.
Ty, ja to zjem później.
Mi wyszedł taki, ej, nawet ładny. Wkładamy go tu.
Ten jest na razie moim ulubionym.
A moim, nie wiem, obojętnie. My jeszcze chyba otworzymy teraz, akurat z wami jeszcze tylko ja jeden i moja siostra jeden, no i później jeszcze będzie oczywiście filmik.
Ja już wybrałam Kinder Joya.
Okej, moja siostra wybrała z tąd, no tąd.
Tak.
No to ja też będę właśnie brała tego.
Ej.
No, moja siostra jest pierwsza.
O, było jakieś łatwe.
Okej, to jest twoja. O nie, to jest jedno moje, nie wiem, ważne.
No powtórka!
A twój ulubiony. Jednego możesz się bawić, a jednego położyć sobie na biurko.
Ech, no.
Trudno, zdarza się, więc no.
No, pierwsza powtórka.
Teraz ja. Teraz ja otwieramy.
Kurde, żeby teraz tego gdzieś nie trafiła powtórka, bo że my już mamy wszystkie.
Nie, czy nie.
Nie, zostawiłem jeszcze tylko pomarańczowy i zielony i różowy.
A, no to jeszcze dosyć dużo. Ja chcę tego różowego, patrzcie, jaki on jest piękny. Dla mnie oczywiście. Ten.
A ja chcę pterodaktyla i no, wszystkie ogólnie chcę.
Dobra, no to otwieram kolejny, bo ja już tutaj otworzyłam trzy. Teraz, no trzeciego otwieram właśnie. Oh my god!
Oh my god!
Czy on świeci w ciemno?
Tak! To jest limitowane! To jest limitowane.
To jest rzadki. Widzowie, to jest mega rzadki. Dobra, ja go składam szybko. O, on się tak prezentuje. Widać, że on świeci w ciemności. Idziemy to właśnie chyba z wami sprawdzić. Idziemy! Widzowie, ogólnie to on nie świeci tutaj jest, ale ogólnie wygląda, jakby był świecący, więc można kogoś oszukać. No, ale ogólnie no. Dobra, to jest właśnie tak on się prezentuje. Otwieram po ostatnim.
Nie bierz takiego.
Ja biorę takiego. Nie wiem czemu, ale dla mnie to już mamy mało. Tam w pudełku.
Kursa piał.
Bo ja tak cały czas chcę to otwierać. Chociaż nasz tata
O, no.
tak nam nigdy tyle nie kupił, więc no.
No nie!
On chyba jest naj... Dobra, sprzeda się. Czy coś takiego. No. Może się wytrajdujemy z kimś, na przykład z naszą przeżywaną siostrą.
Dobra. Powtóra. Trzecia.
Dobra, tu są moje bajzle.
Chyba.
Jakby. Ja trzymam kciuki, żeby to był różowy.
Ja piję. No, ale ten też jest mega fajny, ale... Trzy... Ej, tu nie ma go.
Dobra, taki też zielony był fajny.
Bo coś była jakaś niepowtórka.
Dobra, ja zaraz chyba sobie zjem te czekoladki, bo one tak kuszą.
Ja chcę Tego. Na pewno nie będzie źle. Tego zielonego, fioletowego.
Tego? No, on też mi się właśnie podoba, ale różowy, proszę.
O, błagam, coś dawa. Nie, nie, nie powtórka, nie pterodaktyl.
Pterodaktyl. Pterodaktyl, okej.
A więc zamykam.
To nie jest ten pterodaktyl, to jest taki, ale to chyba twój ulubiony też ten, co kwaskiem, więc...
Tak, jeszcze w moim ulubionych kolorach.
No, więc mega pewnie dla Tosi. O, on jest fajny mega.
No mega. Połóż go do naszej.
Dobra, odkładamy. Bim.
No tak się prezentuje nasza kolekcja.
Nasza kolekcja na dzisiaj i jutro będziemy też otwierać, bo jeszcze dzisiaj też otworzymy, więc pa!
Pa!